W odcinku ze Stumble Guys. Dzisiaj będziemy grać z moim kolegą. To znaczy, mam go w znajomych w Stumble Guys, ale będzie po prostu on grać. Tym razem mój kolega nazywa się Jajorki.
Siemano, siemano.
Nie pytajcie się, czemu Jajorki. Taki po prostu chciał mieć nick.
Tak, bo wszystkie inne były, już nie mogłem, bo już były.
Zajęty.
Na przykład chciałem Yahoo.
No więc czekamy teraz, aż się nas włączy Stumble Guys.
Loko, loko.
Pewnie zastanawiacie się, czemu akurat ten odcinek ze znajomym. Otóż, bo żaden odcinek nie był ze znajomym. No więc dzisiaj jest.
No jeden był.
Tak, jeden był, ale nie powiem z jakim.
O,
Przestań kręcić ten skin. No i patrzcie na to.
1000 zł mamy.
Za chwilę zakręcimy sobie zwierzęcym kołem.
Ja tutaj wiem, co robić. Ja mam szczęście.
Widzowie, nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy.
Chodź, chodź.
Dobra, zamknij oczy, zamknij sobie.
Ale tu kupa.
Yeti.
Yeti, ale kupa.
No jaki... On nawet wygląda jakby z jakiegoś bagna się...
Czemu mi klika? Wziął.
Tak.
To tyle kosztowało.
Co? Co? Przepraszam. Co?
Wiem, tak się dzieje teraz. Gramy w jakąś grę?
Dobra. Zmarnowałem klejnoty, więc muszę się oddenerwować. Jakby to nazwać.
To gramy w co?
Co, no to, a jakby coś, to jestem, widzowie, już patrzcie. W top 5 challenge bestii.
To gramy w co? Może w to?
Podsmerfuj się, ale tu będzie The Other Side, czyli mapa, której nie lubimy za bardzo.
Nie no, ja lubię, ja lubię.
Lubisz? Lubisz The Other Side?
No ja uwielbiam.
Dobra, to... Ale to są tylko laseczki cukrowe. A ja już mam wszystkie skiny. Więc...
No. Tak jak ja na przykład nie mam za dużo.
Dobra, dobra, zagramy.
Pamiętam.
Akurat, że znajomy idzie z nami, to zagramy. A my.
Mówiłem ci o tym sercu.
Tak, wiem. I to nie jest ukryty secret, ale ukrytym sekretem jest to, że te uszy są...
Mojego kota.
Tak.
<laughs> Najlepszy sekret na świecie.
Tak. Czekaj. Gra.
Dobra.
O, dobra, zaczynamy za kierownika.
Czemu tak się laguje? Zawsze mi się tak laguje. O!
O Boże.
Co się dzieje?
O nie, o nie, o nie.
Błąd, okej.
Błąd, no dobra.
Jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. Widzowie, nie poddajemy się, nawet jeśli uderzy mnie coś tam.
Nie no, lampiszona widać.
Jakiego lampisze?
Ona to odwija się.
Lampisze.
<laughs> Lampiszon.
No tak, moją lampę. Moją lampę, tak, widać mojego lampę.
Lampiszon się.
Moją lampę. Moje.
Mojego lampa.
Co? O, the other side, co by się
Kto by się spodziewał? O kurczę.
spodziewał the other side, ale lagi.
Ale laguje.
Ulaguje.
O kurczaczki. Co tu się dzieje? Kurde, ja nie widzę. O, kurde, co ja robię? Halo? Halo, policja? <laughs>
Policja Stumble Guys.
No nie, no nie.
Ej, <laughs> słyszycie?
Nie.
Ej, Jasiu, słyszysz?
<laughs> Policja!
I ona jedzie tutaj.
Policja!
<laughs> Dobra, to najwyraźniej nie było nasze zgłoszenie chyba, co nie?
Nie no, było nasze. Bo ja ginę, zadzwoniłem po policję.
Nie masz telefonu w tej chwili.
Uhu. Nie, nie ma. O kurde.
A, pamiętaj, że masz emotki specjalne. A, co tu się dzieje?
No ale laguje. Ale laguje.
To jest słabe. Nie, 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 nie kasuj się. Co to było? Super, mega, duper triki.
Ja robię jakieś sejfy.
A, co to jest?
Boże Marian, jakie lagi.
Co to był za save? A, kierowca. O nie, kierowca, który wypił...
Lagi! A!
O nie, <laughs> nie do...
O Boże. Ty, ja przeleciałem przez to.
Wiesz, że już... O nie, już jest etap kierowcy, który wypił napój gazowany przed tym. Połknął toaletę. Tak, na pewno to miałem na myśli.
O nie, o nie, o nie. O no, o no.
No, rekinek cię zjadł. Ale to dopiero pierwsze życie.
Boże.
Pierwsze życie.
A tu już 14 osób odpadło. Oh my gosh.
Uderz tam Barbie. Czemu nie uderzyłeś Barbie?
A spadaj.
To jest słabe, mówię ci. I przechodzimy do następnej rundki, undki, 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 undki.
O.
Nie bądź krótki, bo krótki jest...
Jestem Kylianem Mbappé.
Lubi piłkarze, nie pytajcie się.
Gościu, który nazywa się Mizu. O kurczaki.
Humble stumble.
Nie lubię tego.
Zakazane triki.
No bo każdy tu się pcha. Jakby to była moja szkoła. Moja szkoła, która tylko w innym trochę takim, tylko tacy trochę szybszy. I nie popychają się.
Co czemu na początku mówisz, że się opychają?
Kurde. Popychają, bo tutaj się nie popychają.
A, co to jest?
A skąd ja mam wiedzieć?
A, twoja szkoła tak wygląda? Jest meta jakaś? Twoja szkoła tak wygląda, że jest jakaś meta?
Jakie mam? Ty! Czasami tak. Jak się nawalają, to tak.
Twoja szkoła dziwna. No dobra, ale skończmy ten temat, bo przechodzimy do następnej rundki. Papatki tam ci co spadli, papa.
Proszę, niech będzie blok. Umiem save robić. Proszę, proszę.
Taką, nie, the other side.
Dwa razy? Ale tylko niech nie będzie lagów, okej?
O, są tylko trzy, czemu są... Ja zobaczę.
Ok.
Czemu są cztery osoby?
Nie.
<laughs> Czemu tam były cztery osoby?
Co? Ja nie wiem.
Może...
Przecież nie jestem hakerem.
A, może po prostu część... Może po prostu część wyszła z gry, dlatego że chciała swojej frytki z McDonalda. <laughs>
Policja! Chodź tu, policja. Bo laguje mi się.
Ej, to jest ta, co wezwaliśmy do lagów.
Tak.
Samochód śmieciarka. Widziałeś to?
Widziałem bo już nieraz grałem.
To jest... Tak, to jest samochód śmieciarka, tak zwany.
O nie, pijany! Ole, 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 ole.
Co ty mówisz? A! Nie mów takich rzeczy. Co to jest? O matko, o nie, życie poleciało. Co to za lagi? Policja! Policja! Policja!
Ty nagle tu leci. Przyjechała policja.
I nagle tak, z ziemi spada meteoryt, a w tym meteorycie okazuje się, że był Perwoll do prania.
Nie!
I Perwoll to tak naprawdę kosmici.
Kurde, co tu się dzieje?
Bo Perwoll to są kosmici, prawda?
Kurde, co tu się dzieje?
<laughs> Ja nie! Perwoll to chyba są kosmici.
Kurde, przeżyć tu nie umiem.
Każdy wie, że... Nie, i opadłem.
Ale chociaż dostaniemy to...
Nagrodów, nagrodów, dostaniemy nagrody, dużo nagrody, nagrody, ody, dody.
O.
Zdobyliśmy misję i kolejną misję, i kolejną misję. Mamy 3 misje do odbioru, 3 misyjki i reklama. Czekaj, czekaj, co to jest? Buster.
O nie, golarz!
Czemu jeszcze kopię?
Dobra, ja uciekam, ja uciekam.
Nie, nie, nie uciekaj.
Nie chciałem tego patrzeć.
Czekaj, czekaj, wystarczy nacisnąć magiczny guzik.
<laughs> Który nie zadziała.
Czekaj. Magiczny guzik.
Który nie zadziała.
Magiczny guzik.
I tak nagle nie zadziała.
Nie, zadziała. X.
O, co...
Czekaj, mamy 3 misyjki do odbioru.
A, ty zbierasz tamtego skina dopiero.
Pem, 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 ale jak mam.
Ty go masz?
Tak.
A, ja go też mam.
Dobra, i mamy do odbioru.
A po co ci gwiazdeczki?
Racja, odbieramy
Ja już nie wziąłem tych gwiazd.
tylko klejnociki.
Kupisz mi ten legendarny blok dash?
Legendarnego.
Legendarny Block Dash. Nie.
Bo...
Bo mamy nagrodę do odebrania, a myślisz, że no, kupię ci.
O Boże.
Dobra.
Ale X! Co? Co? <laughs> Co się tak patrzy?
<laughs> Co ty powiedziałeś?
X!
X, X, Y, Z. <laughs> Nie będziemy tu przerabiać.
Konstanty. Najdziwniejsze imię na świecie. Konstanty. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie komentuję tego.
No wiem.
Patrzcie, ja już mam wszystkie skiny tego Stolplera, Dolblera.
Ja też mam. Już, ja mam już 25 dni.
Ale wiesz, że to od samego początku eventu?
Wiem. Mam trochę krócej, ale kupisz mi no legendarny Block Dash?
A możemy, ale najpierw otworzymy mega pudełko krok.
Krok, krok.
Krok za krokiem to bobogiem.
<laughs> Trzeba postawiać duże kroki, brać życie za rogi.
Bo... Czemu ty mówisz to, co mówią w tej reklamie? No i nic nawet nie wypadło.
Ty nie masz tego ilu sra lululu?
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
No tego ilu lalu lulu. Nie zostań skąd. Ilu lalulu. Dobra, kupisz mi legendarne.
Dobra, kupię. No. Oczywiście, no dobra.
Sui.
No dobra.
Ale jak ktoś mnie walnie, to mu oddam.
Masz legendarny.
Oddam mu.
Tak, bo masz specjalne emotki i każdy wie, że bez specjalnych emotek to nie uda się.
Weźcie, nie używajcie ani jednego z tego.
Czekaj, opuszczamy. Bo jednak okazuje się, że za chwilkę musimy kończyć ten odcinek.
Jeszcze. No nie, no nie.
Tak, musimy kończyć. Patrz, ile już on trwa.
Ile?
11 minut, została minuta. Ale pokażę wam znajomych.
Znajomych.
Tak.
Pokaż mojego skina w ogóle. Help.
To jest jajorki.
Tego możesz wywalić.
Tak, tego mogę wywalić, ale nie wywalę twojego starego konta. I jakby coś moim przyjacielem też jest Terex, Szef Bobas 2, nie pytajcie się czemu Szef Bobas. I jeszcze moim przyjacielem jest ostatnio
No ale kto?
sam ja.
<laughs> Ej, ale pokaż mojego skina w ogóle, jakiego ja mam.
<laughs> Sobie. No tak pokazałem, masz Rabbit Ridera.
Dobra. Nie mam tego. Mam innego.
Rabbit Ridera, no widziałem przecież.
A, no to dobra.
Dobra. Jakbyście pytali, to patrzcie. No, ustawiłem sobie taką animację i takie kroki Gary Tail, bo one pasują. Piąstki nie Gary Tail. To light fixy, no nie za bardzo pasują.
No ja nie mam tylko tych kroków, bo wtedy nie grałem.
Ich Mr. Beast Monika?
Nie mam.
Patrz, taka czapeczka.
Tako! Kupisz tako?
Nie.
Bo tam leciało tako.
Już kończymy. Ale już kończymy ten odcinek. Pa, pa!
Pa, pa!